Mm, postawili ci michę na miejscu do leżenia.
Ojej.
Takie krzyki były. Myśleliśmy, że ktoś cię podrapał.
Cześć.
Kizio, mizio.
O. O.
Kizio, mizio. Tutaj oczko łzawi. Ktoś cię podrapał po oczku. Biedactwo. Łzawi. Mm.
Ojej, łaski.
Mm. Michę ci tu postawili. Ty przecież tutaj ze swoim misiem powinnaś być.
O, przecież.
Musi się tuszyć teraz na zimę, tak?
O. O.
Co tam wyjadasz już? Mamy całe, pełne puchy najtańszej, najbardziej lipnej karmy. <laughs> Żebyś mogła się spaść, żebyś mogła się upaść, bo ty tak wychodzisz na długo, że jak przyjdzie mróz, to zamarzniesz, więc musisz się najeść, a samą pyszną doliną Noteci i Puriną się nie możesz tuszyć, bo umrzemy my, my z głodu wtedy. <laughs>
O, hmm, hmm, hmm.
Wygląda to jak karma dla psa bardziej i nie pachnie tak ładnie, ale mam nadzieję, że tobołki nie będą narzekać.
Zobaczymy, czy zasmakuje. O, o, o,
Nie są najbardziej wybredne.
o, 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 o.
Bardziej ta karma jak dla psa wygląda i nie pachnie tak ładnie, ale tutaj chodzi o robienie masy.
Mm? O, o.
This is what peak cat performance looks like, but you must build some mass.
Mm, całkiem, całkiem.
Ujdzie. Za, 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 za dwa zeta,
Mhm. <laughs>
za pół kilo tej karmy nawet pryty byś nie kupiła. <laughs> Wolisz sucho.
Nie, sucha lepsza.